Cześć, ja jestem Oskar i na wstępie chcę was poinformować, że założyłem swojego Discorda, na którym to nie tylko będziemy mogli ze sobą porozmawiać czy pograć, ale również jest tam specjalna strefa, gdzie będziecie mogli publikować wasze nagrania, które być może pojawią się w odcinkach. Ale również sami będziecie mogli proponować filmy, które według was zasługują na pojawienie się w odcinku. Oczywiście na Discordzie jest wiele innych atrakcji związanych z paranormalnymi rzeczami i nie tylko, ponieważ posiadamy system ekonomii. W skrócie, piszecie na czacie, jesteście aktywni, a za to otrzymujecie rangi, które w przyszłości będą brały udział w konkursach. Także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Pierwszy film pochodzi od popularnego youtubera Professor Cynical, który zazwyczaj przesyła filmy, na których gra i recenzuje gry komputerowe. Jednak na jego kanale jest jeden film, który się dość mocno wyróżnia. Został przesłany w lipcu 2024 roku i pokazuje mężczyznę wyjaśniającego, że jego dom może być nawiedzony, a podczas nagrywania dzieje się coś dziwnego.
I'm getting sick of this. So just to show you guys that there's, oh, for God's sake, literally nothing here. Sorry, my tripod's getting caught and everything. Literally nothing here. Look, see, absolutely nothing. Oh, sorry, just my tripod down on the floor. Just show you as well. Oh, this shit is crazy.
Możemy zobaczyć, jak klamka od drzwi się samoczynnie porusza. Potem mężczyzna idzie do kuchni i zaczyna filmować otoczenie, aby pokazać, że w jego mieszkaniu nic nie ma. Kilka minut później dzieje się to.
Can you make something move? Again? Can you make anything move?
Jedno z krzeseł zostaje popchnięte w stronę mężczyzny, ale to nie wszystko. Około 30 sekund później dzieje się coś, co powoduje, że mężczyzna chwyta za aparat i pokazuje wszystkim, że jest totalnie sam w domu.
Don't worry about that. That was my air freshener going off automatically. 8 minutes. Bargain. Nah, mate. Nah, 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 nah.
Nah. Nah, nah, nope, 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 nope. I am moving out. I don't know what this is. I don't care what this is. Nope. Just showing you again, ladies and gentlemen, there is nobody else here. Nope, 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 nope.
Do dnia dzisiejszego mężczyzna nie wie, co się dzieje w jego mieszkaniu, ale zdecydowanie podejrzewa, że ma to charakter paranormalny. A ty, drogi widzu, co o tym myślisz? Na subreddicie poświęconym duchom użytkownik Emergency Row przesłał następujący film zaledwie 2 tygodnie temu i już wywołał dość mocną dyskusję. Podczas zwiedzania wsi z wykrywaczem metalu, nagrywający wchodzi do opuszczonego budynku, aby się po nim rozejrzeć. Początkowo wszystko wygląda normalnie, aż do momentu, gdy miał miejsce ten incydent. Nagle jedne z pobliskich drzwi samoczynnie się zatrzasnęły. Autor podkreślił, że rzekomo w pomieszczeniu nie było żadnego wiatru, więc to nie on mógł spowodować zatrzaśnięcie się drzwi. Dowiedziałem się również, że ten budynek wcześniej służył jako dom spokojnej starości i ma rzekomo mroczną historię złego traktowania osób starszych przez personel. Niestety nie widzimy momentu zatrzaśnięcia się drzwi, jednak wyraźnie go słyszymy. Widać, że drzwi się zamknęły. Niektóre osoby w komentarzach twierdzą, że jest to w 100% film potwierdzający zjawiska paranormalne, natomiast inni są nieco bardziej sceptyczni. A ty? Do której grupy należysz? Ten film również pochodzi z Reddita. Pewien użytkownik zamieścił film, który na pierwszy rzut oka wygląda całkowicie normalnie. Został nakręcony gdzieś w lesie, jednak po jakimś czasie możesz zauważyć tam coś dziwnego. Widziałeś to? W pewnym momencie na filmie widać coś, co przypomina wysoką, włochatą postać przemierzającą las. W wyniku tego wielu spekuluje, że rzeczywiście może to być nieuchwytna wielka stopa. A ty jak myślisz? Swoimi przemyśleniami możesz podzielić się w komentarzu pod filmem.
Użytkownik SpaceGuy1999 przesłał film, który zaraz zobaczycie i opisuje go jako najlepszy dowód na istnienie UFO. Nagranie rozpoczyna się od dwóch mężczyzn stojących na zaśnieżonym wzgórzu gdzieś w Rosji. Rozmawiają o czymś, co zobaczyli, a następnie pokazują to nam.
Сейчас, погоди, поближе.
А когда нашли-то?
Да вот, ебать, часа два назад, хули, ебаный в рот. Собака, хули, унюхала, сука. И все, мы хули думаем, что за нахуй лежит?
Случайно не Горчакова пес бывший?
Смотри, да я хуй знает, погоди, смотри. Вообще, ебать его копать, что за нахуй-то это? Ну да понятно, что дохлый его будет. Да хлеб, короче, лежит полнейший.
Явно не с нашей планеты.
Полнейшая дохлятина.
Jasne jest, że natknęli się oni najprawdopodobniej na coś, czego nie powinni widzieć. W miarę jak kamera zbliża się coraz bardziej do istoty, wydaje się, że w śniegu leży martwy kosmita. Użytkownik TikToka Abel3E opublikował we wrześniu 2020 roku na swoim profilu film, który przedstawia nagranie z jego podwórka. Początkowo wydaje się to być zwykły fragment materiału nakręconego przez kamerę bezpieczeństwa, jednak szybko zmienia się w coś bardziej przerażającego. Przyjrzyj się dokładnie obszarowi po prawej stronie i daj znać, czy zauważysz coś dziwnego. Widzisz to? Dziwna istota, która zdaje się poruszać od lewej do prawej strony, a następnie rozpływa się w powietrzu. Jednak to nie koniec, ponieważ następnego dnia mężczyzna opublikował kolejny film, w którym to pokazuje dokładną lokalizację, w którym pojawiło się to zjawisko. Jednak tym razem jest dzień. Mam wrażenie, że w tym budynku jest coś niepokojącego. Ale wracając do pierwszego nagrania. Jak myślisz, czy mężczyzna rzeczywiście nagrał coś paranormalnego, czy to po prostu kolejny fake?